To już piąta doba poszukiwań. Czy jest jakiś przełom w sprawie?
Tak, cały czas policjanci intensywnie pracują tutaj, poszukując 57-latka. Dzisiaj mamy ponad 800 funkcjonariuszy zaangażowanych w działania. Mamy bardzo różne grupy specjalistyczne, zarówno kontrterrorystów, jak i grupy poszukiwawcze, zespoły kryminalne, analityków, oddziały prewencji. Wszyscy tutaj pracują nieprzerwanie w celu jak najszybszego ustalenia miejsca ukrywania się.
Wiemy, że pojawiły się tutaj patrole Krzysztofa Rutkowskiego. Czy policja podejmuje tutaj współpracę, czy jest prowadzone jakby przez pana Krzysztofa osobne śledztwo?
Nie, policja prowadzi tutaj swoje działania i przede wszystkim apelujemy o to, żeby nie zbliżać się w rejon masywów leśnych i w rejon, gdzie prowadzone są działania policyjne.